Jak to nie chcesz 150 zł? Za mało?
Dobra, kurwa, nie wiem o co chodzi, kurwa. Nie chcę to.
Kurwa, nie odzywaj się.
Cicho kurwa, bo teraz ja mówię. Cicho kurwa jebać, system i chuj. Teraz dla Lesia 150 zł.
Powiem cię na koty, nie chcę 105 zł.
Cicho.
Kaczor, a ty kurwa adwokat.
Popierdoliło cię, chłopie.
Sylwek wyskakuj 150 zł.
A co ci to chuj obchodzi? Książkę piszesz?
Hajs dla Lesia. Hajs dla Lesia, kurwa teraz 97 zł.
Cicho. Cicho, spoko, wiesz, przekażę dla Leszka 150 zł. Ale ludzie, nie przesadzajcie, kurwa, że zaraz dla Leszka naładujecie.
Nie, nie, chodzi o to, cicho. Chodzi o to,
A Leszek jutro...
Daj mu 200, kurwa mać.
umowa jest umową.
A Leszek pójdzie do sklepu jutro i zgubi hajs, nie?
Tak,
Tak,
Nie, nie,
dokładnie.
tak.
nie, nie.
I kolega mu zapierdoli.
A później przyjdzie pod okno, daj mi jeszcze 50 zł, wiesz, bo chleb nie mam, wiesz.
No. Bo na chleb nie mam, na to nie mam, no. No i to prawda. Bo chłopak zgubił, no prawda, chłopak zgubił.
I będzie później na nas, kurwa, cholera jasna.
200 zł zgubił, kurwa. A jego kolega znalazł te pieniądze.
Albo dostanie, nie, kurwa, ni chuja, kurwa, powiem ci, ni chuja. Nie, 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 tak się nie robi, ni chuja.
No tak się nie robi.
Ja mam lepszy pomysł, powiem ci.
Bo powinien, jakby kaczor z tyłu szedł, to bym powiedział Leszkowi: Lesiu, masz tutaj, kurwa, patrz co
No.
Dajmy mu 50 zł dzisiaj.
zrobiłeś. Ja bym dał. A wiem o tym, że ty byś mi setkę czy dwusetkę postawił za to.
Ja jutro mu dam 150 zł. Wiesz, bo boję się, że kurwa zgubi
Wiem o tym. 100% jestem przekonany.
O, widzicie, jaki Rusek zarobiony?
znowu, kurwa mać.
Bo niektórzy na czacie pisali, że Rusek weź się za robotę czy coś. A patrzcie na to, nie? Rusek wyskakuje, 300 pyk.
Patrz, miał rozmienić, kurwa, nie?
A dla ruskiego to jest chuj, on jest milioner.
Ciary, mary, hokus pokus, kurwa, patrz jak kacina, nie?
To jest milioner, ruski to milioner, kurwa.
A nie masz 50 zł?
Kurwa, chłopie.
Ale jaka obietnica była?
Do końca!
Ja też nie mam.
Nie, do 12.
Ty nie dajesz żadnych pieniędzy teraz, o 12 godzinie dajesz pieniądze dopiero.
Do 12. Do 12.
Kto wytrzyma, to wytrzyma.
Właśnie.
Nie wytrzyma, nie ma kasy.
Ja wytrzymuję do siódmej, kurwa.
Tak jest, dobrze mówi.
Czy jest jakaś premia, kurwa, czy ja, kurwa?
Nie bądź frajerem. Byszczak, nie bądź frajerem.
Do 12.
Umowa była taka.
Tak, tak.
Tu na streamie była umowa. Kto wytrzyma, sam powiedziałeś te słowa. Kto wytrzyma, dostanie pieniądze.
Chowaj kasę, dobrze.
Kto nie wytrzyma, wek.
Patrz, On też, ja powiedział, chowaj ten portfel, kurwa, wiesz, a,
Zero. Nul.
No dobra. No nie mam drobnych.
nie, kurwa.
Mam 300 zł od Ruska. Wiszę Ruskowi w tym momencie 500 zł.
Za 300?
No nie no, wcześniej od Ruska pożyczyłem 200.
A.
Ale nie, tak nie wolno.
Bo nie miałem przy sobie, nie?
Ale nie wolno tego robić. Masz wytrzymać do 12. Chyba że ty padniesz. Chyba że Byszczak padnie.
A ja na pewno nie.
Także widzowie, mam 300 zł, to wychodzi na to, że ja musiałem temu Leszkowi dać 200 zł, no bo jak mu inaczej dam?
Nie.
Chciałem mu dać 150.
Nie.
Przecież Leszek ci wyraźnie powiedział, że ze stówę.
Nie, nie dawaj. Ja już mam pomysł.
A ty to byś kurwa zaraz tu całą kasę zgarnął,
Tak.
100 przed 12 i 100 po 12.
kurwa, chuju ty. Kurwa Zbytkowicz. Leszek mi się podoba.
Uwaga, tu kradziej, dobrze się zastanów Sylwek nad tym 150 dla Esty. Lepiej mu jedzenia kupić i paragon przedstawić widzom.
Dobra, chuj z tym zresztą.
Znów mu ta świnia kaczor ukradnie i na kolegę będzie zganiał, aby się wybielić.
To wszystko zabieraj do chaty. Do chaty zabieraj.
2 złote i
Co?
Chuj, daj.
68 groszy.
Chuj z tym
Zabieraj to.
Jak?
Te jedzenie.
zresztą, daję dla Leszka 200 zł.
Do lodówki idzie.
Ale widzowie,
Wszystko do lodówki.
Andrzej, ja tylko wezmę sobie jedne kurze
cicho wjechał.
Drżyłem się tylko.
wyceram.
A weź sobie.
Czekaj Leszek, daj mi powiedzieć, bo ja ci tutaj gruby hajs daję.
Masz tu.
Jedno kurze.
Każdy 200 to znowu zgubi. Daj mu stówę, przyjdzie jutro, daj mu stówę.
100 zł daję.
Jedno wezmę.
Potem przejdzie. Rozumiesz?
No nie mogę tak, nie mogę, bo tam.
Cicho kurwa, bo teraz ja mówię.
Zgubi znowu.
No nie mogę, bo...
Cicho kurwa, 150 zł dla Lesia. Bo zaraz się wkurwię, bystry zmień cel, zmień cel.
A wiesz, to nas słucha cały czas, nawet jak szeptem mówisz.
Dawaj 150 zł dla Lesia.
No bo Rusek mi mówi, że Sylwek.
Kaczor, zamknij pizdę, ja warunki zmieniam, dla Lesia 150 zł 9 zł i 70 groszy.
Bo Rusek mi mówi, że Sylwek, daj dla Lesia teraz 100 zł, bo jeszcze zgubi się na jebie.
Tak. Tak.
Później mu dasz 100 zł.
A, bo to jest dobre.
Jutro przyjdzie o 8 rano, Leszek ma przyjść.
Tak.
No.
Tak.
I masz 100 zł, nie?
Dostanie resztę.
Ale ja nie mogę tak robić.
Zgadzam się. Tak.
Nie ma.
Chociaż...
Rację, tak?
Nie, Byszczak, na serio ci mówię.
Ale żeby nie było, wiesz, później na nas, kurwa, bo my
Bo ktoś mu ukradnie te pieniądze.
Ja nie mogę tak
dbamy o ciebie, kurwa.
Ale i tak zakupów
robić.
To normalnie, daj mi i ja mu oddam.
nie zrobi nigdzie.
Także widzowie, cicho wjechał z donatami grubo dzisiaj. Praktycznie zasponsorował tego streama. Wielkie pozdro dla ziomka. I
Ale Leszek, nie gniewaj się.
A,
Nie jestem chujem.
Nie, nie, nie.
Icek Leszku, w końcu cię
Nie.
Jutro o 8 przyjdziesz
znaleźliśmy,
Tak.
i resztę dostaniesz pieniędzy.
wracaj do nas do Izraela, obecnie
Dobra.
Bo ja się boję, że znowu ktoś cię okradnie.
walczymy w strefie Gazy, przyda nam się każda para rąk i fajnie by było, jakbyś się wysadził.
Nie, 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 nie. Teraz nie. To już
No, no, no.
Pozdrowienia od twoich braci
kończy babki brać.
Dostał 200, kurwa, zadowolony, a na drugi dzień
Żydów 2 złote i 68 groszy.
wjechał grubo, daj mi skończyć.
nie miał pieniędzy.
Wjechał grubo, powiedział, przekaż Byszczak dla Leszka 150 zł. Przekazuję, nie mam drobniejszych pieniędzy. Dostałem od Ruska 200 zł, nie? Nie mam drobniejszych. Więc przekazuję dla Leszka 200 zł za ten stream.
Nie, stówę.
Stówę, a jutro mu da
O, chłopak.
Stówę?
stówę.
On chce stówę.
Tak.
Ile Leszek za ten stream?
A jutro mu...
Stówę?
Dobra, do 12.
Stówę?
Tak.
Stuwa, dobra. No to jak chce stówę, to niech ma stówę. <laughs>
Nie.
Tak, no tak mówił, no. Przecież on jest uczciwy człowiek, to nie jest Bartek, że Bartek by wszystko wyrwał od ciebie.
Chciał stówę, ma stówę, nie?
A, dokładnie, a dobry targ, kurwa.
A jak? A Bartek, a ty byś się zachował? Ty byś wszystko wyrwał, kurwa.
Ja?
A jak?
Ja jestem niemożliwym człowiekiem, wiesz, kurwa.
No a jak? Ty byś wszystko, kurwa,